Siema, siema.
O ja lagi, ty.
To jest jeden na jeden z moim kolegą, przedstaw się.
A dobra, to cały czas. Widzę, jestem. Tuchet.
To, to jest Tuchet, to jest S-Head. Gramy jeden na jeden. Chcieliście zobaczyć ma materiał z C S A. A tutaj kolega się zgłosił, to, to będzie jako pierwszy. Jakbyście chcieli jakieś mapki ze mną, czy tam z, z widzami, to, to zapraszam na Discorda, będzie link w opisie. Dawno nie nagrywałem, poprawiłem audio, bo krzyczeliście na mnie, że audio jest zryte. Kolega i ja mamy, kolega i ja mamy G dwa, więc gramy tak sobie.
O, digla.
Oczywiście na schody możesz wychodzić, nie?
Ono.
Tak by to do schodów można wychodzić, żeby nie raszować.
Kurwa, przez chwilę miałem dziesięć F P. Też już głowy dostawiali.
Słaby masz net czy coś?
Teraz git.
A jak tam z pingiem? To wszystko dobrze? Dobrze.
No po sto dwadzieścia, ale no.
Zobaczymy w ogóle, jak będzie to nagranie wychodziło. Bo tak szczerze, coś mi się znowu z O B S-em przestawiło. I nie wiem, jak to dostosować, ale sobie poradzę jakoś. Mam nadzieję, że wam się podobały odcinki w ogóle z G T A, chociaż mało aktywności było pod ostatnimi.
No jest mocny rywal.
Mówisz? Oj, tutaj widziałem tylko leciutko główkę. Ale jest moc, bo ja już miałem tego, nie kałacha, tylko globala na skrzydłowych, więc jest moc. Więc co nieco nauczyłem się grać już, ale i tak zasysam pałkę, jak to mówią.
Nexta też idziemy jeden na jeden.
Żeby nie było, że kolega daje nam, nam forę, żeby wygrać. Nie, nie, kolega gra na pełnej kurewce.
No ta, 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 no. No, to. pięćdziesiąt złotych PayPalkiem tylko wleciało, wiecie jak.
No, dokładnie. Nie no, oczywiście żartujemy.
Co jest ty? A mi nie działało.
Chłop se pomylił S z W i zamiast iść, to stał w miejscu.
A mi nie działało.
No, tak lekko nie czuć oporu, nie? G dwa coś bezopornie. Może Diglem będę tylko grał, co ty na to?
Nie no, ty graj wszystkim, bo inaczej nie będziesz miał szans. No tak... No nie wiem, nie wiem, nie wiem, co o tym myśleć. Kolega chciał się zmierzyć, mówi, chodź ty, leszczu, jeden na jeden. Mówi do mnie, rozjadę cię jak szmatę na, na szosie. I już idzie, trzeba to zbuforować. Only Deagle Challenge. Ogólnie jakbyście chcieli więcej materiałów C S a, to zostawcie łapkę w górę oczywiście, bo wiem, że u mnie C S z reguły... Brakuje ci granatów chyba, co? U mnie C S z reguły bardzo dobrze szedł na kanale.
Chłopco no od parę lat.
Normalnie tak o. My siedzimy na moim Discordzie. Nie wiem, czy mówiłem. Pa, no scope. O nie, sorry. Przez przypadek mi się klikło scope'a. To, to taki zamach już standardowy, wiesz? Dzisiaj oczywiście bez kamerki. Mam ciemno w pokoju jak skurczybyk, a kamera w tym laptopie coś nie śmiga tak jak powinna. Jest cały czas czerwony efekt na niej. Jak będziecie wiedzieli, jak to poprawić, to chętnie wysłucham tej opinii. Ua. No i tak, jak mam jeszcze parę mapek w sumie, jeden na jeden i tak dalej. Jak kolega się zgodzi nagrywać, chyba że dostanie ostry w czapkę, to, to nie będzie chciał.
No scope'y? <laughs> No i chuj.
Essa.
Ja na scope'a, a ty co?
No scope.
Mhm.
Zobaczysz na nagraniu. Ogólnie laptop mi powinien wrócić w tym tygodniu już, koło czwartku, piątku, więc będą live'y. Na pewno się ucieszycie, bo czekacie na live'y, bo dawno nie było też. Patrzcie tego na scope'a, nie?
Nigdy w życiu ci go nie trafię. <laughs>
O, nice. trzydzieści sześć dostałeś przez ścianę, no nieźle.
To przez ten dołek.
Zagramy jeszcze jedną rundkę, co? Ała. No dostał, no nie dostał W K, ale dostał, no. Jeszcze jedną mapeczkę zagramy to mnie.
Oj, dawaj restart.
I ogólnie jest restarcik, nie? I ogólnie jest taka sprawa, że mamy taką mapkę, znaczy mapkę, nie mapkę, serwer G T R P. Tutaj kolega mi polecił. Grałem już dzisiaj. Zajebista sprawa. Jak właściciele, właściciele się zgodzą, to będzie jakaś tam reklama dla nich na moim kanale. Będziecie mogli sobie wejść, pograć.
Z scope'em gramy czy bez?
No czy jak chcesz, jak ci wygodniej, nie? Także, także polecam oglądać, subskrybować, a za niedługo może będzie i giveaway na pięćdziesiąt złotych.
No i chuj, byłem szybszy. Gorszy.
Ale będzie pikanie o rany.
Chłopcy za W P mi pięć damage'u zadał.
No ciekawe jakim cudem pięć damage'u.
cztery.
Nawet cztery tam było. U. Gdyby ktoś chciał nagrać z nami odcinek, to wystarczy zostawić łapkę w górę, subskrypcję oraz komentarz po sobie.
Uła.
Kolega, ile będzie pięć, ile będzie łapek w górę pod tym odcinkiem?
Myślę, że dwadzieścia będzie.
Dacie radę wbić dwadzieścia? Pokażcie, na co nas stać. Ajajaj, zapewnie się poczułem, no. Ale pamiętamy,
No widać, przy-, przeciwnik lepszy jest. <laughs> Może nie na A W P.
ale pamiętamy, pierwszą rundę, pierwszą rundę wygrałem ja, to jest już druga.
Za drugą mi nie zapłacił.
Oj, tam ktoś spadł, widziałem.
Chłop co loła ma. Ja.
Chłopca ci zajebał na skopa, nie? Elo.
dziesięć H P. Jakbyście chcieli M M A, to zgarniemy parę osób, żeby to nagrać, żeby to nagrać, zgarniemy parę osób do M M A.
Ale to za siedem dni.
Więc myślę, że za siedem dni, bo kolega teraz bana dostał. Głupia sprawa, wyrzuciło mu internet, nie mógł w ogóle, wiecie, wejść. Jeszcze jest w planach nagranie biznes tura, ale nie wiem, czy po prostu nie będę miał do tego ludzi. Ale jakbyście byli chętni, to zapraszam śmiało. Ogólnie pozdrawiam też mm, mojego kolegę szanownego grafika oraz gościa od miniaturek. To jest jedna osoba jak dla mnie. Bez pióry pozdrawiam cię, jesteś spoko ziomeczek, dzięki za, za miniaturki i tak dalej. Jesteś spoko ziomek. Odwdzięczę się na pewno. No dobra, kolejna runda poproszę. Dzicha, no dzicha. Skampił się i teraz się nie wychyli. No, dostał,
W sumie mogłem tak grać... Mogłem tak grać po C T, nie?
dostał w głowę za dwadzieścia siedem, nie zginął.
W jaką głowę? Dobra, potem jeszcze jeden, bo się rozgrzałem.
Dobra, chciałem być debeściak i nie brałem kurwa M-ki.
O. Czekaj, a mi się <laughs> zaklinowało na klapce.
Chłop ma klawiaturę do wymiany, chyba trzeba mu kupić i wysłać. Co wy na to, robimy mu giveawaya klawiatury? Takiej Razera czy coś? Wspomożemy tutaj naszego widza. Pierwsza główeczka i dobicie. Od jak dawna mnie subskrybujesz tak w ogóle, kolego?
Odkąd się poznaliśmy.
No to kurczę, nie pamiętam. Tak ja.
No a mi nie działa, nie mogę się schować, stary.
We, co tam na A chcesz klikać, ty?
Nie, naprawdę, chyba trzeba mu kupić tą myszkę, tą klawiaturkę, bo ja go one-tapuję, nie? Ja nawet nie strzelam na tego w full control celowania. O, już główeczka, ile ci zostało H P?
dwadzieścia, bo skanem.
No, także moi drodzy, ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do łapkowania, subskrybowania. Trzymajcie się, na razie, hej. Możesz się pożegnać.
Siema.